To są rzeczy, które doskonale znamy i co do tego wątpliwości nie mamy, prawda? Każdy z nas wie, co to jest kurtka, krawat, kuferek, kożuch czy kamizelka. I podejrzewam, że większość z nas właśnie te rzeczy posiada w szafie, prawda? Na zdrowie. Większość z tych rzeczy każdy z nas posiada. A czasami jest tak wybiórczo, prawda, że niektóre rzeczy nie są umieszczone w naszej szafie, ale ogólnie rzecz biorąc, prawda, na tym to polega. Czyli poszukajmy jeszcze czegoś takiego. zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta trzy, telefon stacjonarny, bądź telefon komórkowy gwiazdka, którą wciskamy, a później siedem trzy zero trzy. <laughs> Wiedziałam, że zadzwoni telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, proszę słowo.
Kalosze.
Kalosze! <laughs> Kalosze, bardzo, bardzo dobrze. Bardzo serdecznie gratuluję. Jeszcze się pochwalę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z szóstym telefonem, bo dwa razy był krawat. Z szóstym telefonem zagadka została rozwiązana. Czyli w dniu dzisiejszym naprawdę ten rezultat jest świetny, bo to jest różnie. Zagadka jest taką zagadką kalosze. Przecież. Zagadka jest taką zagadką, która... Bartek, weźmiesz ode mnie tę tablicę. Co my teraz mamy? Z pomieszanych liter ułóż przysłowie. <laughs> Tak brzmi polecenie. Już w tym momencie czekam na osobę, która z pomieszanych liter ułoży <laughs> przysłowie. Jedno zdanie, zdanie będące przysłowiem. I teraz czekam na osobę, która w tym momencie ogląda nasz program, nie zastanawia się długo, zna rozwiązanie i teraz telefonuje. Czekam na taką osobę. Kto pierwszy? sto złotych do wygrania dosłownie w ciągu kilku sekund. Najprościej wygrane, najszybciej wygrane pieniądze w waszym życiu. To, to na pewno. To mogę powiedzieć na pewno. sto złotych do oddania. Jeszcze raz przypominam, z pomieszanych liter należy utworzyć przysłowie i chyba więcej tłumaczyć tutaj nie trzeba. Czekam na telefon. Stacjonarny zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta trzy bądź telefon komórkowy gwiazdka, którą wciskamy siedem trzy zero trzy. I myślę, że już jest osoba, która w tym momencie telefonuje. Nie spodziewam się długo czekać akurat na rozwiązanie tej zagadki, chociaż ta pierwsza zagadka została z szóstym telefonem rozwiązana, w związku z tym też była bardzo szybko rozwiązana. Natomiast tą pierwszą... Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią na antenie, jak pani na imię? Pani Agnieszko, jak brzmi rozwiązanie zagadki?
Agnieszka. Służba nie drużba.
Za sto złotych. Bardzo serdecznie gratuluję. sto złotych dla pani. Ja poproszę w takim razie kolejną zagadkę. A kolejna zagadka. Podobnie na czerwonym tle literki, nie na zielonym. To jest jedna różnica. Druga, na pewno są bardziej pomieszane te literki. Z tym, że drodzy Państwo, litery wymieszane są w obrębie danego wyrazu, dobrze? Później mamy taką pauzę, która oddziela jeden wyraz od drugiego. Czyli mamy zdanie będące przysłowiem. Litery wymieszane są wewnątrz danego wyrazu, a szyk wyrazów nie został zmieniony, dobrze? Także Na pewno trudniejsza zagadka od poprzedniej, bowiem jak zerkamy w tej chwili, musimy chwilę zastanowić się, prawda? Nie można odczytać tak od razu, o jakie przysłowie chodzi. W przypadku poprzedniej zagadki to przysłowie czytało się same, mimo wymieszania tych liter, prawda? Tutaj jednak chwilę trzeba zastanowić się, pomyśleć i kto pierwszy, ten lepszy. sto złotych kolejne do następnej osoby już za moment niewątpliwie trafi. Ja przypominam telefon stacjonarny, ten dłuższy numer, telefon komórkowy, ten z gwiazdką, którą uprzednio oczywiście wciskamy. I kto z Państwa najszybciej odpowie na zadane pytanie, które słyszy w słuchawce z wiedzy ogólnej, ten trafia do studia i na taką osobę czekamy. A kto trafi do studia, wypowie rozwiązanie, w tym przypadku przysłowie zabierze kolejne w dniu dzisiejszym sto złotych. Już czekamy na taką osobę. Ja myślę, że przy tych prostszych zagadkach to jest kwestia skorzystania z sytuacji. Znaczy, nie powiem, że to jest bardzo prosta, prawda? Bo mówię, na pewno na tak zwany pierwszy rzut oka nie widzimy rozwiązania. Chwilę trzeba pomyśleć. Ale no, kwestia dosłownie chwili i zastanowienia. I już pieniądze za chwileczkę, za moment powędrują w czyjeś ręce. Zaraz zobaczymy, do kogo. Jeszcze moment. Myślę, że już jest osoba, która telefonuje i odpowiada w tym momencie na zadane pytanie w słuchawce. Już czekamy na osobę, która najszybciej odpowie. Jeszcze moment. Kwestia tylko i wyłącznie refleksu. Widzę, znam rozwiązanie, od razu telefonuję, prawda? I sto złotych, no takie naprawdę bardzo proste, bardzo łatwe pieniądze do wygrania. Jeszcze chwila. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Witam pana na antenie. Jak panu na imię?
Grzegorz?
Panie Grzegorzu, jak brzmi rozwiązanie zagadki?
Strach ma wielkie oczy.
Za sto złotych. Bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Pewna odpowiedź, prawda? Czasami w głosie słyszę na końcu ten znak zapytania, prawda? W tym momencie tego znaku zapytania nie było, bo odpowiedź jest oczywista. I kolejne pieniądze do wygrania. Myślę, że tutaj również nie będzie znaku zapytania w głosie, prawda? O którym przed chwileczką mówiłam. Także kto z Państwa widzi rozwiązanie, zapraszam. To takie naprawdę prędkie, szybkie pieniądze do wygrania, a zawsze ten dzień później już wygląda inaczej. W momencie, w którym mamy świadomość, że wygraliśmy sto złotych, prawda? No i czekam na kolejną osobę. Jeszcze raz przypominam, z pomieszanych liter ułóż przysłowie. Litery wymieszane są w obrębie danego wyrazu. Szyk wyrazu nie, nie został zmieniony. No i już czekamy na kolejną osobę. zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta trzy. Przypominam, do nas do studia zarówno pan Grzegorz, jak i osoby, które dzisiaj trafiły, to są osoby, które odpowiedziały najszybciej na zadane pytanie, które usłyszały w słuchawce. Poprawnie oczywiście. To musi być poprawna odpowiedź. Pan Grzegorz Pani Paula, która dzisiaj trafiła, pani Marta, osoby, które dzisiaj już trafiły do nas do studia. To są na pewno osoby, które poprawnie odpowiedziały na zadane pytanie z wiedzy ogólnej, które usłyszały w słuchawce najszybciej ze wszystkich osób w tym momencie dzwoniących. Także kto z Państwa w tym momencie widzi rozwiązanie, zapraszam. I te osoby, które najszybciej poprawnie odpowiadają na zadane pytanie, trafiają do nas do studia. Także to nie jest przypadek, że dana osoba trafiła do studia. Trochę zapracowane pieniądze. <laughs> Nie tak zupełnie proste, łatwe, trochę jednak zapracowane. No poczekajmy na kolejną osobę. To będzie niewątpliwie osoba, która najszybciej odpowie na zadane pytanie, które usłyszała w słuchawce z wiedzy ogólnej. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, proszę rozwiązanie.
Trafiła koca na kamień.
sto złotych dla pani, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. <laughs> Ale tym razem nie trafiła, udało się. sto złotych dla pani, bardzo serdecznie gratuluję. Poproszę kolejną zagadkę. I od razu nie nasuwa się rozwiązanie, prawda? Tak litery są wymieszane, że od razu to rozwiązanie nie nasuwa się na myśl. Natomiast chwila zastanowienia. Kto jako pierwszy znajdzie rozwiązanie, liczy się refleks, wiedza, prawda? Kto jako pierwszy znajdzie rozwiązanie, od razu zapraszam em, do telefonu. Telefon stacjonarny, ten dłuższy numer, bądź telefon komórkowy, ten z gwiazdką, obojętne, z którego aparatu telefonujecie. I jeszcze raz, dokładnie ta sama zasada. Litery wymieszane są w obrębie danego wyrazu. Nie musimy zmieniać szyku wyrazu. Jak najbardziej jest to w poprawnej formie, tylko musimy e, zmienić miejsca, jeśli chodzi o litery w danym wyrazie. I jeśli chodzi o to przysłowie, jeśli chodzi o tę zagadkę, na tak zwany pierwszy rzut oka nie, nas, nie nasuwa nam się odpowiedź, prawda? Ale tuż po chwili. I teraz kto pierwszy, ten lepszy. Jeszcze raz przypominam, do nas do studia trafiają te osoby, które poprawnie najszybciej odpowiedzą na zadane pytanie z wiedzy ogólnej, które słyszą w słuchawce. Także to nie jest przypadek, że do nas dana osoba trafia do studia. Kil- jedna osoba może kilka razy trafić na antenę, z, z tym również absolutnie nie ma żadnego problemu. Kwestia wiedzy, refleksu i chęci. No i sto złotych, kolejne. Cisza, <laughs> ale myślę, że krótko będzie trwała. Czekam na kolejny telefon, kolejne sto złotych do oddania. Z pomieszanych liter ułóż przysłowie. No nie nasuwa nam się, prawda? Odpowiedź. Nie, nie, nie. W przypadku tej zagadki nie jest tak, że zerkamy i od razu widzimy to rozwiązanie. Nie, chwilę musimy zastanowić się. Ale po to są te przerwy, prawda? Te pauzy pomiędzy. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, jak pani na imię?
Regina.
Pani Regino, proszę rozwiązanie zagadki.
Kuj żelazo, póki gorące.
Za sto złotych. Oczywiście, że tak i to się sprawdza, jeśli chodzi o nasz program, prawda? No spróbujmy. Co, co mamy dalej?
Idzie nam świetnie, nie powiem, że nie. Troszeczkę inna zagadka, troszeczkę nieco trudniejsza. Z pomieszanych liter ułóż przysłowie. Również tak samo brzmi polecenie. Z tym, że nie ma tych przerw, tych pauz między wyrazami, prawda? Natomiast litery w poszczególnych wyrazów mają swój kolor. I jeszcze są wymieszane, prawda, w dodatku. Zielone litery to jeden wyraz, żółte to inny, czerwone i niebieskie. I czekam na, na rozwiązania, na, na przysłowie, przypominam, trzeba poukładać wyrazy. Później jeszcze ten szyk wyrazów, no właśnie, tutaj nie jest ustawiony szyk wyrazów, także jeszcze musimy sami ustawić całe zdanie. Chwilę nam zajmie. Może dwieście złotych za ten wysiłek, dobrze, ja poproszę. dwieście złotych za ten wysiłek, bo myślę, że chwileczkę nam zajmie rozwiązanie tej zagadki. O, dziękuję.